Ogólnopolska Konferencja Edukacja Przyszłości odbywa się od 5 lub 6 lat. Miejscem jej jest właśnie miasto Lublin. Najcenniejszym elementem jest nade wszystko ta możliwość podzielenia się swoją wiedzą, doświadczeniem. To są największe zalety.
Konferencja, na której się znajdujemy, jest jedną z niewielu w Polsce, która ma wymiar tak bardzo merytoryczny. Tutaj spotykają się fachowcy i mogą rozmawiać na temat oświaty, nie zaczynając od początku.
Żyjemy w czasach rozwoju sztucznej inteligencji. Na pewno będziemy żyli w czasach całkowicie scyborgizowanych, tak? Czyli w permanentnej sztucznej inteligencji.
Wykorzystanie sztucznej inteligencji w edukacji to jest coś, co nas czeka i pierwsze elementy właściwie już nastąpiły. Jeden aspekt to wykorzystanie tej sztucznej inteligencji przez uczniów czy studentów, a drugi aspekt wykorzystanie przez kadrę nauczycielską i ministerstwo, czyli jakby przygotowanie odpowiednich programów na nauczanie.
Musi nastąpić gruntowna zmiana w systemie kształcenia i doskonalenia nauczycieli, z wielkim naciskiem na kształtowanie umiejętności metodycznych nauczycieli. Jest to konieczne, szczególnie przy tym szybkim rozwoju technologicznym.
Nauczyciele, dyrektorzy szkolą się. Dzisiaj sztuczna inteligencja wchodzi bardzo mocno i na pewno będziemy korzystać także z rozwiązań z obszaru sztucznej inteligencji, bo już korzystamy, jeżeli chodzi o obsługę samorządu, ale będziemy także ją wprowadzać do systemu edukacyjnego z tą świadomością, że uczniowie także z niej korzystają i powinni z niej korzystać.
My powinniśmy uczyć uczniów, jak z tego korzystać, jak zadawać pytania, jak wyciągnąć informacje, jak rozwiązywać pewne problemy, tylko że problemy rozwiązywać uczeń, a nie sztuczna inteligencja za niego. I to jest największe wyzwanie.
Zostaliśmy partnerem strategicznym tego wydarzenia, żebyśmy mogli razem z Microsoftem przedstawić nauczycielom, dyrektorom, jak mogą używać sztucznej inteligencji Copilot w zarządzaniu szkołą i nauczaniu dzieci. W szczególności, że może i nauczycielom, i dyrektorom, i zarządom mocno przyspieszyć pracę i ułatwić życie.